I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche.
W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na custom personalizację tej oto właśnie kurteczki. Będę się starał, aby tworzyła bardzo fajny komplecik do ostatnio zrobionych butów Nike Air Force One z motywem La Casa de Papel, czyli domu z papieru. Dlatego zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam do oglądania.
Stay on their toes, stay in your lane, I stay on the go.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale w kolejnym customie. Przeglądając Wasze komentarze, było ich bardzo dużo, za co bardzo dziękuję i za te łapki w górę, dlatego mam nadzieję, że pod tym filmem również będzie bardzo dużo propozycji. Zwróciłem uwagę, że ktoś napisał, żebym zrobił właśnie kurtkę, tylko że jeansową. No nie posiadam jeansowej, ale mam skórzaną. No dobra, koło skóry to ona nawet nie leżała. No jest to jakaś tam skaja, skóropodobna, ale to nieważne, ma fajnie wyglądać. Dlatego, tak jak mówiłem na wstępie, chcę, aby to był taki bardzo fajny komplecik i chcę umieścić właśnie na tej kurteczce motyw domu z papieru. Dokładnie będzie to motyw umieszczony z tyłu na plecach. No i oczywiście będzie to charakterystyczna dla tego filmu maska. A jeżeli jeszcze nie oglądaliście ostatniego odcinka, w którym robiłem właśnie te buty domu z papieru, to jak najbardziej zapraszam. Karta wyświetliła się tutaj u góry i na pewno link też dałem w opisie. Zanim jeszcze zaczniemy, mam dla Was bardzo ważną informację, ponieważ chcę przygotować taki special na sto tysięcy subskrypcji. Bardzo szybko zbliżamy się do tej liczby, dlatego bardzo dziękuję Wam za każdą jedną subskrypcję, za dzwoneczek, za lajka, za komentarz. A na ten właśnie special wykonam custom butów dla widza. Jak będzie można taki wygrać? Tego dowiecie się w kolejnych odcinkach. Lecimy. Tak jak mówiłem, nie jest to skóra, więc nie wiem, jak się do końca zachowa farba, a farbę do skóry będziemy używali złotą. Jest to ta sama farba, która była właśnie używana na butach. Zastanawiacie się pewnie, jak będę chciał to z tyłu umieścić. Za chwilę zobaczycie. Gdy malowałem buty, przygotowałem specjalne takie szablony z wyciętymi właśnie maskami, motywem profesora. Ja wykorzystam tutaj tą mniejszą maskę, którą po prostu wytnę ponownie na ploterze i nakleimy na kurteczkę, żeby zrobić to bardzo szybko. Tak, wiem, używam ponownie plotera, ale spokojnie, ja chcę, żeby było w tym samym stylu właśnie co buty, taki sam motyw. A dla tych, którzy nie mogą się doczekać właśnie kiedy będę malował, rysował, to spokojnie za niedługo będziecie mogli to zobaczyć w kolejnych customach. Wielkość maski będzie około trzydzieści na trzydzieści, ale tutaj u dołu będę chciał jeszcze dodać napis La Casa de Papel. Wrzucamy na ploter i wycinamy. Szablony wycięte, teraz czas, aby wybrać to, co nie będzie nam po prostu potrzebne. Szablony przygotowane, teraz przykleję na nie taśmę papierową po to, żeby żaden z tych elementów, jak będę już przekładał to na kurtkę, żeby nic się po prostu nie przesunęło, wszystko ładnie zostało przyklejone.
Jeżeli chodzi o czyszczenie, odtłuszczanie skóry, no to używam specjalnego do tego preparatu. No to nie jest skóra, więc nie bardzo wiem, jak do końca może się zachować ten preparat. On jest dosyć mocny. Sprawdzałem na małym skrawku tutaj i no nic się niby nie dzieje. No ale spróbujmy. Co nam szkodzi? Zanim przejdę do malowania, jeszcze opalarką podgrzeję troszeczkę folię, żeby klej bardziej wtopił się tutaj w strukturę e, tego materiału. Myślę, że powoli możemy przechodzić do malowania, ale słuchajcie, za to jak kiedyś sprawię sobie prawdziwą, skórzaną kurtkę za hajs z YouTube'a.
Coca Patron, Tron, Coca Patron, Tron, Coca Patron, Coca Patron, Tron, Coca Patron, Tron, Coca Patron. I've been drinking on driving while texting and speeding. I swear that I ain't going home. If you're on my phone and won't leave me alone, I'm like Steve, I'm like Coca Patron. I'm on that.
Pierwsza warstwa położona, tak jak widzicie, niech delikatnie przeschnie, a ja mam do Was jeszcze jedną sprawę. Pierwsza rzecz to bardzo chciałem Wam podziękować za wszystkie wiadomości mailowe na Instagramie czy na Discordzie. Nie jestem w stanie na wszystkie odpisać, bo nie byłbym w stanie zająć się normalnie pracą i customami, gdybym usiadł i tak na wszystkie odpisał, dlatego bardzo Wam za nie dziękuję. Większość z nich to są pytania właśnie o customy. No nie jestem w stanie dla wszystkich customów zrobić, dlatego postanowiłem, że odpalam swój sklep, na którym będą limitowane edycje, na przykład podkładek pod myszkę, czapek, e, toreb, plecaków, gdzie stworzę projekt customu i na przykład zostanie wypuszczonych sto sztuk danej rzeczy. Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Za niedługo będzie właśnie taki sklepik odpalony. No i myślę, że taki fajny dodatek, tym bardziej, że wszystkie rzeczy, które będziecie mieli dostępne, będziecie mogli kupić, będą wychodziły spod moich rąk. Malujmy dalej.
Get it sold. I'm scratching them off just like the jackpot I'm on. Y'all told jump back on the wall. Reminiscing playing basketball at the course for the gas. Now we trap.
Kolejny custom skończony. Tym razem czarna kurtka ze złotymi dodatkami domu z papieru. Przygotowałem ją tak, aby pasowała do butów, które powstały w ostatnim odcinku. Charakterystyczna maska na plecach i napis La Casa de Papel. Prezentuję dla Was jeszcze drugą wersję tej samej kurtki, ponieważ po zakończeniu odcinka stwierdziłem, że chyba odwrotność tych kolorów byłaby o wiele lepsza. Dlatego szybko przeczyściłem tą kurtkę, pomalowałem ją jeszcze raz i efekt zostawiłem aktualnie tak, jak jest. W komentarzu też napiszcie, która wersja była dla Was fajniejsza, czy ta pierwsza, czy teraz aktualnie ta druga. A jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i wciśnij dzwonek, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, bo zbliżamy się do stu tysięcy subskrypcji, gdzie wtedy wykonam custom butów dla widza. No i napisz w komentarzu, co moglibyśmy skustomować, w jaki sposób i ewentualnie dla kogo. I na koniec zapraszam jeszcze na mojego Instagrama, gdzie wrzucam na Insta Stories zalążki kolejnych projektów i na naszego Discorda. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na kolejne. Na razie, trzymajcie się, cześć!